Hejka, z tej strony Elaine P S, a w dzisiejszym filmiku chciałabym przedstawić Wam moje nowe figurki. Tak, wiem, jest to kolejny shopping, jednak ym, niestety nie miałam dostępu do telefonu, którym nagrywam, montuję i na którym mam wszystkie zmontowane filmy, które czekają na wrzucenie na kanał. I niestety nie mogłam y, nagrać filmików, dlatego dopiero teraz jest on. Tak, ym, więc no przepraszam Was jeszcze bardzo za tą przerwę, która była. Mam nadzieję, że więcej takich nie będzie, ale niestety, no nie zależało to ode mnie. Dzisiaj będą pokazane trzy fi-, trzy paczki. E, Jedna przyszła mi we wtorek i mam jakiś archiwalny shopping z nią, jednak jest on w tak słabym stanie i ma tak słabe oświetlenie, że nie nadaje się do wrzucenia. Więc nagrywam nowy. Druga paczka przyszła mi, mm, kiedy już tego telefonu nie miałam, więc, yy, przez to, że musiałam otworzyć ją i zobaczyć, czy wszystko jest ok, niestety nie ma openingu, tak samo jak z pierwszą. No a trzecia paczka przyszła mi dzisiaj, została nadana wczoraj, no i na tej najbardziej mi zależało. Jednak niestety znowu nie mam openingu ze względu na to, że odebrałam ją, mm, jak byłam na spotkaniu z koleżanką i niestety otworzyłam ją z koleżanką, bo po prostu, no, szczerze, yy, nie chciało mi się chować tego pudełka do plecaka, więc otworzyłam ją. A więc jest ten składan-, jest ta składanka shoppingów, które powinny być openingami, jednak niestety z przyczyn niezależnych ode mnie nie są to open-, openingi. Więc już dłużej nie przedłużając, bo już przedłużam dwie minuty, zaczynajmy. Pierwsza paczka kosztowała dwadzieścia złotych, była zamówiona z O L X i od razu mówię, że to są kolejne podróbki. Przepraszam bardzo Was, jednak, y, te podróbki akurat kusiły mnie ceną. Już więcej podróbek nie będzie. Na pewno. Pierwszą figurką z paczki jest to taki dog niemiecki. Posiada dziurkę. Mm, jest to oczywiście podróbka. Mm, wiem, że ten dog w oryginale ma białą rurkę, jednak, e, tutaj od razu widać, że jest to podróbka. Jest to jednak bardzo dobrze wykonana podróbka, dlatego właśnie się skusiłam na ten zestaw. Em, no. Ma sprężyniącą główkę.
No i ma numerek dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt siedem. Przepraszam, dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt osiem. Następnie <laughs> mamy taką chihuahuę. Wygląda tak. Posiada dziurkę. Jest to oczywiście podróbka. Jej oczy <laughs> mówią sobie za siebie, ale okej. Następnie mamy takiego short haira. Wygląda tak. E, posiada dziurkę, no i jest to podróbka. E, ma numerek dwa tysiące dwieście czterdzieści dziewięć. E, no. Ma sprężynującą główkę. No i już ostatnią figurką jest to taki short hair. Posiada dziurkę, jest to podróbka. I on ma bardzo e, taki miękki mechanizm jakby. Ma bardzo fajny, jak oryginalny, tylko wiecie, jest to podrobiony mechanizm, jednak ma on bardzo taką, e, tą sprężynę taką miękką jakby. Ma ten short hair numerek osiemset pięćdziesiąt pięć. Em, no. I ma tutaj zdarte oko i tutaj trochę łatkę. Ale tak no to jest w bardzo dobrym stanie. To już był koniec tej paczki. E, druga paczka to e, była za dziewięć złotych plus wysyłka. Mm, są tam dodatki, więc okej, pokażę ją. A, i była ona z Vinted. Pierwszą rzeczą jest obróżka. E, tak, e, ja kocham akurat L P S-owe obróżki. Tak wygląda. Jest to taka różowa, okrągła obróżka. Okrągła. No a jaka inna ma być obróżka? Ciekawe, czy są obróżki kwadratowe. Albo prostokątne. No, więc tak ona wygląda. E, kosztowała mnie e, dwa złote. Mam, myślę, że to bardzo dobra cena, bo niektórzy te obróżki chcą po dziesięć złotych. Więc no. No a drugim dodatkiem jest y, wózek od dziewięćset dziewięć. Taki zarąbisty wózek. Tak on wygląda. Ym, no. Posiada tu taką poduszkę. Tak, jest to wózek od dziewięćset dziewięć. Ym, postanowiłam sobie kupić wózek od dziewięćset dziewięć. Jest piękny. Kosztował mnie siedem złotych. Musiałam się zastanowić, bo zapomniałam, ile to jest dziewięć odjąć dwa. To jest trudna matematyka, zaawansowana. No. No dobra. Tak on wygląda. No, jest bardzo ładny. Czekajcie, chcę tak zrobić. Tak.
To jest profesjonalizm. No i trzecią i już ostatnią paczką jest to yy, paczka, znowu paczka z Vinted za sześćdziesiąt złotych. No i są tutaj już oryginalne L P S. Bardzo wyczekiwałam tej paczki, bo figurka, która była w środku, była moim marzeniem od bardzo dawna. Więc zaraz wam ją pokażę. Ogólnie na samym początku pokażę wam taką małpę, bo ona była w paczce, to jest gratis. Tak wygląda. Kurczę. Posiada dziurkę. No ma ta dziurka, jak nie powiem do czego. No i ta małpa z-, powinna mieć odczepioną główkę, ale boję się odczepić tą główkę, bo tutaj się to jakby... Ten cypek, na którym to się trzyma, on się jakby łamie. Rwie się? Nie wiem. Boże. Kiedyś miałam tą małpę i sprzedałam ją ze względu na te oczy, które mówią same za siebie. Yy, no dobra, można ją tak powiesić na ogonie i może patrzeć się na was przez całą noc. Bardzo fajne. Yy... Okej, no i L P S-em, na którego najbardziej czekałam i o którym marzyłam od dawna, jest to ta spanielka. Ym, tak ona wygląda, posiada dziurkę. Jest oczywiście oryginalnym L P S-em, posiada przezroczystą rurkę. Ma numerek tysiąc dwieście zero dziewięć. Boże, jak ja o tobie marzyłam długo. Ona jest piękna, niestety nie ma sprężynującej główki, ale to da się zaradzić, bo potrafię wymieniać mechanizmy i już szukam niepopa, który posiada dobry mechanizm, więc no. W końcu cię mam. Jest ona w stanie bardzo dobrym. Nie posiada nawet zdartych łapek ani ogonka, jedynie trochę ten nosek, ale to nie przeszkadza. Jak wymienię mechanizm, to będziesz w trochę lepszym stanie. Muszę ją jeszcze lekko wyczyścić chusteczkami nawilżonymi i będzie naprawdę bardzo piękna. Ogólnie to myślę, że sześćdziesiąt złotych za tą spanielkę to bardzo mała, niska cena, bo niektórzy tą spanielkę wystawiają po sto pięćdziesiąt złotych, bo taka jest jej wartość, tak około. Więc no, a ja ją sobie kupiłam na luzie za yy, sześćdziesiąt złotych. No, bardzo się cieszę z jej zakupu, bo długo o niej marzyłam. No i w końcu ją mam. Więc to już koniec tego filmiku. Mam nadzieję, że nie zanudziłam Was moim gadaniem o plastikach. Zapraszam do obejrzenia mojego poprzedniego shoppingu oraz music video. Ym... Dobra, więc widzimy się w następnym filmiku. Bye!